Maja Cencora, chodzę do klasy trzeciej. Wanda Grodzieńska, Zapasy na zimę. Biegnie myszka po ściernisku, trzyma ziarnko zboża w pyszczku. Trzeba zbierać okruszyny, by nie zginąć pośród zimy. Skacze, skacze wiewióreczka po szumiącym lesie. Zrywa orzech na leszczynie i do dziupli niesie. Trzeba zbierać już zapasy na zimowe ciężkie czasy. Pije pszczółka miód na kwiatku, długą trąbkę stula. Wnet zabrzęczy, wnet poleci z powrotem do ula. Trzeba zebrać dużo miodu, by nie było w zimie głodu. Wyjrzał zając spod jałowca. Cóż to za krzątanie? To już jesień, brzęczy pszczółka. Jesień, miły panie. Zbierz korzonki, zbierz kapustę i brzozową korę, byś, zajączku, nie był głodny w tę zimową porę.